Cześć, tym razem mamy dla Was test Telegram samochodu Kia Stonic, czyli będzie dużo i szybko. Zaczynamy! Stonic to nieduży S U V i takie samochody sprzedają się coraz lepiej. Dlaczego? To proste, w wysokim nadwoziu można racjonalnie rozmieścić pasażerów, pozwalając im siedzieć w wygodniejszej pozycji. Na czym polega tajemnica tej wygody? Kiedy fotel kierowcy znajduje się wyżej nad podłogą, to kąt zgięcia stawu kolanowego jest mniejszy, a wtedy plecy lepiej przylegają do oparcia, a kręgosłup lędźwiowy jest mniej obciążony. W praktyce kierowca chętniej przyjmuje wyprostowaną pozycję i nie zjeżdża z fotela. Dodatkowo z miejsca kierowcy małego suwa lepiej widać drogę, a reflektory nadjeżdżających z przeciwka samochodów mniej rażą w oczy. Na wysoko posadowionym fotelu łatwiej też zająć miejsce, a większe drzwi także ułatwiają wsiadanie i wysiadanie. Najbardziej doceni to ktoś, kto przewozi dzieci na tylnej kanapie. Sadowiąc je w Kia Stonic nie trzeba się schylać. Ale idziemy o zakład, że to nie te zalety przesądzają o popularności małych S U V-ów. Co w takim razie jest tym magnesem? Wygląd. Kia Stonic dobrze wygląda. Zdecydowanie potężniej, bardziej muskularnie od Rio. Sam bym wybrał Stonika i taki wybór Ci rekomenduję, bo atuty ergonomiczne wysokiego nadwozia są bezcenne. Jest jednak pewna pułapka, o której warto wiedzieć. Kia Stonic w wersji M z silnikiem jeden cztery o mocy stu koni mechanicznych kosztuje przynajmniej sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. Niemal w identycznej cenie można kupić najtańszego Ceeda z tym samym silnikiem, co może sugerować, że te auta są podobnej wielkości, ale to nie jest prawda. Stonic jest wielkości Rio, które można kupić już za pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Modny wygląd ma więc swoją cenę i o ile gdybym miał rekomendować Rio lub Stonika, to wybrałbym suwa, o tyle Ceed to już większe i bardziej dojrzałe auto. Stonic ma jednak mocne argumenty. Kia bowiem uczciwie skonfigurowała specyfikację tego samochodu i poważnie traktuje klientów, bo w ofercie nie ma cennikowych wydmuszek, czyli samochodów, których nikt nie kupuje, ale zaniżona cena wygląda dobrze. W przypadku Stonika już w najtańszej wersji na pokładzie mamy między innymi klimatyzację manualną, reflektory projekcyjne, elektryczne szyby z przodu, elektrycznie regulowane i podgrzewane lusterka, centralny zamek z alarmem, siedmiocalowy dotykowy ekran multimediów, sześć głośników, port U S B, zestaw głośno mówiący Bluetooth, interfejs Android Auto i Apple CarPlay i siedemnastocalowe felgi z lekkiego stopu. Jak widzisz, Kia Stonic z silnikiem jeden cztery o mocy stu koni już w najtańszej specyfikacji M jest samochodem gotowym do jazdy, do którego nie trzeba dopłacać, żeby jeździć komfortowo i wyglądać dobrze. Wśród małych S U V-ów to naprawdę uczciwa oferta.
A jak jeździ Kia Stonic? Stukonny silnik zapewnia raczej miejskie osiągi. Z jazdą po zakupy poradzi sobie bez problemu, szczególnie jeżeli kierowca jest na tyle dojrzały, że potrafi przestrzegać przepisów. Na podmiejskich drogach także wystarczy mocy, a jej deficyt odczujesz dopiero podczas pierwszego wyprzedzania. Wtedy będzie potrzebna agresywna redukcja biegu, gaz w podłodze, cierpliwość i umiejętność przewidywania. Na autostradzie, gdzie nie trzeba tak mocno przyspieszać, a większość czasu można utrzymywać stałą prędkość jazdy, jest paradoksalnie lepiej. Silnik pracuje w górnym rejestrze obrotów i nie daje o sobie zapomnieć, ale wtedy właśnie ma najwięcej wigoru. Pamiętaj jednak, że S U V ma wyższe nadwozie i większy opór powietrza od hatchbacka, więc spalanie podczas szybkiej jazdy musi być wyższe od tego, które notuje Rio z tym samym napędem. Przyjemnie działa układ kierownicy, który dostarcza wystarczającej informacji zwrotnej o tym, co dzieje się na styku drogi z oponami. Daje dobre wyczucie podczas jazdy na trasie, a przy tym pozwala lekko manewrować na parkingu. Wielki plus przyznaję za obsługę instrumentów w kokpicie. Wszystkie wskazania są wzorowo czytelne, centralny ekran daje sobie radę nawet w słoneczne dni, a najważniejsze funkcje mają dedykowane przyciski. Jest naprawdę bardzo dobrze i pod względem ergonomii obsługi Kia znajduje się dziś w światowej czołówce, a to wcale nie jest łatwe, bo konkurencja jest ogromna. Stonic nie musi się jej obawiać, bo to kompetentny samochód. Jeżeli myślisz o jego zakupie, to serdecznie polecam wysupłanie jeszcze czterech tysięcy złotych i wybór silnika jeden zero T G D I o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych. Ten napęd to zupełnie inna bajka, bo zamienia Stonika z miejskiego toczydełka w rakietę. Gwarantuję Ci, że różnica w dynamice będzie znacznie większa niż sugeruje to dwadzieścia koni przewagi na korzyść silnika turbo. Silnik jeden zero T G D I ma parametry dobrego wolnossącego silnika dwulitrowego i to naprawdę dobrego, bo maksymalny ciąg dostępny jest od bardzo niskich obrotów. Jeżeli obawiasz się o skomplikowaną konstrukcję turbodoładowanego napędu, to pamiętaj, że Kia daje aż siedem lat gwarancji, która pozwala spokojnie spać. Poza tym takich silników jeździ już dużo i nie słychać, żeby były z nimi jakieś problemy. I to już koniec naszego telegramu. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Stonika, to odwiedź motospace kropka p l, gdzie mamy dla Ciebie test pisany i galerię zdjęć. Link znajdziesz pod filmem. Zapraszamy!